Cześć, podwyżki i obniżki, część druga. I dzisiaj zajmiemy się takimi zadaniami. Bluza kosztowała dwieście złotych, następnie jej cenę obniżono o dwadzieścia procent, a następnie podniesiono o dziesięć procent. Ile kosztuje teraz? Do tej pory zajmowaliśmy się tylko zadaniami, że była na przykład podwyżka albo tylko obniżka, więc tą pierwszą część musisz na razie doskonale znać, a później przechodzimy sobie do tej lekcji. Pytanie, które sobie zawsze zadajemy, ile procent ceny zostało? No jak było, yy, obniżka o dwadzieścia procent, no to zostało osiemdziesiąt procent. Więc obliczamy osiemdziesiąt procent z kwoty dwustu. To jest dokładnie to samo zadanie, które było na pierwszej części, tylko z małym dodatkiem. No i tutaj wiadomo, yy, dziabają się zera, osiemdziesiąt razy dwa sto sześćdziesiąt, więc kosztuje sto sześćdziesiąt. I to jest cena po obniżce. I teraz ta cena jest na metce, więc to od tej ceny będą ewentualne podwyżki albo obniżki. Od niej, nie od dwustu złotych. Ok? Czyli teraz to sto sześćdziesiąt złotych, bo to jest najważniejsza rzecz tutaj. Teraz to sto sześćdziesiąt złotych to jest sto procent ceny. Teraz. Bo to od niej będziemy robić podwyżkę albo obniżkę. Więc ile procent z-, ceny zostało po podwyżce? Tak? No bo już mamy to sto sześćdziesiąt i teraz podwy-, podnosimy tą cenę o dziesięć procent. No więc było sto procent. Robimy do tego plus dziesięć, więc mamy sto dziesięć procent. Więc obliczamy sto dziesięć procent z kwoty stu sześćdziesięciu złotych. Najważniejsza rzecz tutaj, z kwoty stu sześćdziesięciu złotych. Już po tej pierwszej obniżce. Ok? Nie z dwustu, ze stu sześćdziesięciu. Więc sto dziesięć procent ze stu sześćdziesięciu, no tutaj dziabamy zero, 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 jedenaście razy szesnaście, sto siedemdziesiąt sześć pierwszych, czyli kosztuje sto siedemdziesiąt sześć złotych. Teraz, teraz kosztuje sto siedemdziesiąt sześć złotych. Dobra, i drugie zadanko. Kojarzycie, bo wy je robiliście. Perfumy kosztowały czterysta, następnie ich cenę obniżono o trzydzieści procent, a potem znów obniżono o pięćdziesiąt procent. No i tą pierwszą część powinniście już nawet sami zrobić, więc możecie się spróbować. Tak? Ile procent ceny zostało? Wiadomo, siedemdziesiąt, bo była obniżka o trzydzieści. Obliczamy siedemdziesiąt procent z kwoty czterystu złotych. siedemdziesiąt setnych razy czterysta pierwszych, działamy zero, zero, siedemdziesiąt razy cztery, dwieście osiemdziesiąt pierwszych, dwieście osiemdziesiąt złotych. I to jest cena po pierwszej obniżce i oto od tej ceny będą podwyżki albo obniżki, ok? Bo teraz ta cena jest w metce i to od niej będą podwyżki albo obniżki, tak? To jest teraz nasze sto procent ceny. Ile procent ceny zostało po drugiej obniżce? Czyli już ta rzecz kosztuje dwieście osiemdziesiąt i mamy w treści. A potem z-, a potem znów obniżono o pięćdziesiąt procent.
To tak obniżono o pięćdziesiąt procent, no to ze stu procent minus pięćdziesiąt zostało nam pięćdziesiąt procent, tak? Ok, no to obliczamy pięćdziesiąt procent z kwoty dwieście osiemdziesiąt. Nie z tej początkowej, z dwustu osiemdziesięciu. Więc mamy pięćdziesiąt setnych, tak, jako pięćdziesiąt procent razy dwieście osiemdziesiąt pierwszych, no i dziabamy, co się tam da. Tutaj zero, tutaj zero, tutaj zero, tutaj zero, pięć razy dwadzieścia osiem, sto czterdzieści pierwszych, e, równa się sto czterdzieści złotych. Czyli tyle kosztują teraz te perfumy. Teraz kosztują sto czterdzieści złotych. Ok? Zróbcie sobie screenshota, żeby mieć szybką powtórkę. E, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Ode mnie tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.